Witam na C sześć. Trasa bardzo fajna, ale do autora mi jeszcze pewnie trochę brakuje. dwadzieścia minut pierwsze niestety nieudane. Tak można powiedzieć. No nawet nie cztery sekundy przewagi nad złotem osiągnąłem, to jest zdecydowanie za mało. Ciekawe, ile jeszcze będę musiał poprawiać. Mam nadzieję, że niedużo. No ale około sekundy chyba trzeba będzie dorzucić. Nie wiem, czy będę w stanie w miarę szybko to zrobić. Może być krucho. Och, to trzeba bardzo dobrze pojechać. Ta trawa jest tutaj ważna do ogarnięcia. Tak. To jest przyspieszenie. Bardzo źle. Ten drift musi być tak zrobiony, żeby w miarę szybko jeszcze z niego wyjść. Żeby się nie, nie spowolnić za dużo. Ach, zawsze zapominam, że muszę od razu ciąć na lewo. Już zaraz po drifcie. Tutaj nic z tego nie będzie. Dobra, skośmy to jakoś lepiej. Na razie cokolwiek uzyskać byłoby fajnie. No, nie wierzę w to, co ja tu zrobiłem. Ale tak będzie autor, zaraz to poprawiamy. No nie ma. Trudno się dziwić, bo masę czasu straciłem na tym. Na tej zagrywce. Spokojnie można, można było poniżej pięćdziesięciu dwóch sekund e, zjechać. Strasznie skopany fragment. Kompletnie drift mi nie wyszedł. Ja chyba nie trafiłem w shift. Dobra. Najazd na trawę kończy się utratą przyczepności.
Słabo. Musimy dobrze to wyczuć. Bardzo źle. Poprawimy końcówkę. Mamy z driftem i będzie autor. Ale musimy całą trasę dobrze przejechać. No idzie nieźle. Ach, przy samej bandzie widzieliście to? Czyżby autor? pięćdziesiąt z hakiem, ludzie! No to musi być autor. Wow, udało się. trzynaste miejsce w Polsce, drugie na Pomorzu. pięćdziesiąt pięćset dwadzieścia siedem. Trasa bardzo dobra, bardzo dobra. dwa tysiące punktów uzbierane. Jestem zadowolony mocno. Zobaczmy, czy autor miał też pięćdziesiąt z hakiem, czy pięćdziesiąt jeden coś. pięćdziesiąt jeden. Ponad sekundę został rozwalony na tej trasie. Więc no, wynik świetny. Lepiej niż przypuszczałem. Dobra, zobaczę, ile czasu nagrywam, bo nie włączyłem stopera. Jak coś, to dokleimy C zero siedem. Druga próba nagrywania C siedem. Trasa teoretycznie nie wygląda na trudną. Ale to, że nie wygląda, nie znaczy, że, że jest łatwa. Mam problemy z nią, to nie małe. Mam nadzieję, że chociaż coś teraz wyjdzie. Trasa typu speed. Tak bym ją określił. No ale jest trudno technicznie. Ten słup trzeba ominąć najpierw. Ale nie słup jest tu problemem, nie słup. Trzeba to bardzo szybko pojechać. Tę trasę. Słabo. Tu się zmieścimy. Teraz trzeba przyostrzyć drift.
Katastrofa, totalna katastrofa. To trzeba naprawdę dobrze zrobić, bo na tych latarniach możemy się co chwilę zatrzymywać. No ale myślę, że jak już się uda, to z dwie sekundy e, przewagi sobie dorzucimy do tego wyniku. Tyle jestem w stanie tu zrobić. O ile przejadę w końcu mądrze tę trasę, a niestety no nie radzę sobie z nią za dobrze. No, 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 dobra, skorygowałem. Teraz nie wylądować na latarniach. Pojedźmy sobie na prawo. Tego driftu miałem nie robić, ale... Ale zrobiłem. Kurde. To nie jest całkowicie na wprost, lekko w prawo trzeba skręcić. Źle zapamiętałem końcówkę. Bardzo źle. I za to zapłaciłem solidnie. Szło naprawdę nieźle do pewnego momentu. I ten drift na koniec, ja myślę, że muszę zrezygnować z tego. Bo to mi nie pomoże. No i musiałem przywalić. Poważnie. No tak nie miało być. Ani tak. No mówię, mam problem z tą trasą. Ona nie jest trudna, ale jednak mam kłopot. Sami widzicie, nie mogę tej precyzji teraz do, dostosować. Jest problem i tu autora mogę szybko nie zdobyć. Jak tak będę dalej robił. Znowu strasznie. Co ja tworzę w tym miejscu?
No, <laughs> no bez jaj, nie mogę sobie poradzić z tą trasą. To jest niemożliwe aż. No i znowu nie dokręciłem lekko. Chciałem go zostawić. Okazuje się, że tam banda jeszcze się wygina w moją stronę. I tak będę nad tym siedział teraz. To nie, nie, nie fajnie to wychodzi. Czy w ogóle to nie wychodzi. Dobra. I znowu to samo. Znowu ta sama śpiewka. Tragicznie, tragicznie. Ta. Z odbiciem na lewo tak ostrym, no to już wiadomo. Ten pojazd aż po prostu znosi. Totalnie już go znosi. No i nie zrobię tego. Za ostro. Nie było szans z tego wyjść. Żadnych. Nawet najmniejszych. Po prostu nie mogę uwierzyć, że się z tym męczę. Trasa nie jest trudna, no do cholery jasnej. Jest prostsza niż, niż C sześć. Mam straszny kłopot z nią. I znowu to, to samo. Odbicie na lewo, no ale muszę tam pojechać, bo nie skręcę później w, w ten zakręt. Następny. Teraz na bandę wylądowałem znowu. A tam. Cholerę z tym.
No nie, tak to nie miało być. Ale złapałem pobocze. Dlatego ten ślizg tak się przedłużył. Kompletnie straciłem kontrolę nad nim. No, no, dobra. Wyprostowaliśmy tor jazdy. Na razie idzie ok. Nie, tu musi być drift jednak. Chciałem z odpuszczeniem, ale to, to się nie da tak zrobić. Tego się nie da tak zrobić, ja tu muszę to poprawić. Koniecznie. Pomimo wyniku w miarę ok. To jednak musi tam być drift. Albo jeszcze większe odpuszczenie. Żeby się nie rozbić i to będzie auto wtedy. Koncepcja jest, coś zaczęło wychodzić. Ta, cudnie! Bardzo dobrze to rozgrywasz, Rose. Wyśmienicie rozgrywasz tę partię. Po mistrzowsku. Nie dokręcę już. To się czuję od razu, jak, jak człowiek próbuje skręcać i strasznie topornie pojazd reaguje, to już wiadomo, że jest źle. No i chciałem go skorygować do środka, tu są latarnie postawione. I takie drobnostki właśnie mnie zatrzymują na tej trasie. No, miazga. Z tego wychodzi na razie. Nie dam rady. No to jest nie do uwierzenia, że się męczę z tym. Nie do uwierzenia dla mnie, naprawdę. Łatwa trasa. Znowu słabo. Chyba muszę to odpuścić na razie.
Bo ja tu jakąś masakrę sam sobie urządzam. A jak się nie rozbijemy pod koniec, to może coś z tego będzie. Wystarczyło? Wystarczyło. Więc o to mi chodziło właśnie. Coś takiego. czterdzieści cztery trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcznych. No męczyłem się z tą trasą. Na własne życzenie. Dziwna sprawa, bo naprawdę. I to jeszcze dało się lepiej pojechać. Dziwna rzecz, bo trasa nie była trudna. No, sami przyznajcie, nie była. Miałem jakiś mentalny kłopot chyba z tym. A i dlatego wyszła przewaga nad autorem bardzo nieciekawa. Znaczy, nie aż tak źle, niecałe czterdzieści setnych, ale, no, ale zadowolonym to raczej być nie mogę z efektów. Dobra, do usłyszenia na C, na C osiem.